Ja zapraszam teraz na prezentację o Google Analytics. Będzie cykl taki prezentacji. Co tydzień będzie następna część, tak aby przedstawić Wam jak najlepiej te mechanizmy, które możemy wykorzystać od Google'a. Przede wszystkim od razu powiem, że to jest za darmo. Jak można nie skorzystać z czegoś, co jest za darmo, jest w tak wspaniałym wydaniu? Ja się dziwię, że Google tego po prostu nie sprzedaje. Kiedyś były takie znane statystyki polskie, Stat4You, może kojarzycie, ale powiem Wam, że tam nie były w tak fenomenalny sposób przedstawione wyniki tych pomiarów i nie były tak dogłębnie mierzone pewne wskaźniki. Google naprawdę się tutaj przyłożyło i zrobili, no nie wiem, czy nie najlepszy system na świecie do analizy, do monitorowania ruchu, ale nie tylko ruchu, bo na przykład też można tutaj monitorować zakupy na stronie internetowej. I teraz jak zarejestrować się do naszej usługi? Ja zakładam już taką rzecz, że macie konto w Google'ach, czyli albo założyliście sobie e-mail w Gmailu, albo założyliście sobie e-mail, czyli Gmaila w swojej domenie. I teraz logujemy się do Analyticsów, żeby po prostu dodać do swojego panelu administracyjnego konta właśnie tą analitykę googlowską. Wpisujemy www.google.com /analytics i się logujemy. Logujemy się w ten sposób, że po prawej stronie pojawi nam się przycisk Zaloguj się do Google Analytics, oznaczony tutaj czerwoną strzałeczką i w tym momencie należy go po prostu kliknąć.
Dalej podajemy swój e-mail, podajemy swoje hasło. Tutaj jeszcze, gdzie strzałeczka wskazuje, można kliknąć zapamiętaj mnie. Wtedy po tym, jak zrestartujecie komputer, to nie będziecie musieli się logować, no bo będzie to pamiętane w waszej przeglądarce. Jak już się zalogujecie na swoje konto, to klikacie, po prawej stronie jest taki napis Sign Up. Chwilowo jest to po angielsku, zaraz będzie możliwość zmiany na język polski. Pokażę, gdzie to się robi. Klikamy na to Sign Up, czyli tak jakby wejdź, przyłącz się i dostaniemy taką formatkę. Create New Account i w sekcji General Information wpisujemy swoją nazwę konta, swoją domenę, czyli adres swojej strony, to będzie jakby taka pierwsza strona, dla której będziecie zbierać informacje. Ustalamy strefę czasową na Poland i dalej polecam jeszcze taką opcję zaznaczyć w sekcji Data Sharing Settings, Share my Google Analytics Data i tu będzie with other Google Products only. Chyba że chcecie po prostu anonimowo jeszcze udostępniać Google'om swoje dane, możecie tą opcję niżej zaznaczyć. Ja jej akurat nie zaznaczałem. W tym momencie, jeżeli kliknęlibyście Do Not Share, to nie mogłyby korzystać z wzajemnie aplikacje na przykład z AdWordsami i tak dalej. Nie będę tego teraz omawiał. Polecam opcję zaznaczyć Share My Google Analytics Data i tak dalej. Te informacje już wypełniliśmy. Przechodzimy teraz dalej i musimy zaakceptować warunki korzystania z Google Analytics, czyli to, co oznacza pierwsza strzałeczka, Terms and Conditions, czyli tutaj klikamy na Yes i Create Account, czyli tworzymy nowe konto i panel administracyjny nam się dalej otwiera. Zobaczcie, że teraz wszystko jest generalnie po angielsku, natomiast pokażę Wam, jak zmienić język. Strzałeczką w prawym górnym rogu oznaczony jest link Settings, czyli ustawienia. Klikamy w ten link i dalej W sekcji Edit My Account Information mamy Language. Tu jest podany adres, na który założone jest to konto. Wybieramy oczywiście język jako polski. Niżej możecie zaznaczyć, że chcecie się zapisać na googlowski newsletter czy specjalne oferty. Natomiast no jeżeli nie chcecie żadnego spamu, załóżmy, otrzymywać na swoje konto, można tutaj nic nie zaznaczyć. Klikamy Save User Settings i przechodzimy dalej. Będziemy mieli teraz interfejs w języku polskim. Teraz na następnej formatce, jak już zapisaliśmy ustawienia i w języku polskim mamy stronę, przechodzimy do naszego jakby pierwszego subkonta, które będzie odpowiadać za naszą dodaną domenę i klikamy na nasz projekt, który utworzyliśmy dla danej domeny. U mnie akurat to jest domena zarabianie-na-zakupach.pl, taka testowa domena i projekt nazwałem Zarabianie na zakupach. Klikam na ten projekt i zobaczmy, co się nam ukaże. Ukaże nam się strona, jak widzicie, są same zera, ponieważ no jeszcze nie było odwiedzin. To pierwsza rzecz. A druga jest taka rzecz, że jeszcze nie zainstalowałem kodu na własnej stronie internetowej, więc no skąd ma Google wiedzieć, że ktoś tam wchodził, tak? Teraz w prawym górnym rogu jest taka ikonka ustawień oznaczona strzałeczką. Klikamy tą ikonkę. Po kliknięciu ikonki pojawi się nam nowa formatka, nowe okno i chcemy na swoją stronę dodać kod śledzenia, a najpierw musimy go wygenerować. W tym momencie klikamy link kod śledzenia, oznaczony tutaj strzałeczką i formatka nam znów się przebuduje i będziemy mogli tutaj uzyskać pewne informacje. I teraz uważaj. Tutaj, gdzie jest zaznaczone strzałeczką identyfikator usługi internetowej, który się zaczyna UA, myślnik i cyferki.
Te cyferki między myślnikami to jest numer Twojego konta w Google'ach, natomiast ta jedynka na końcu to oznacza, że to jest jakby pierwsze subkonto. Jeżeli będziesz mieć inne domeny, to takie subkonta możesz tworzyć. Szczerze mówiąc, to nie wiem, czy jest jakaś ograniczona ich ilość. Ja w swoim koncie prywatnym mam już takich kilkadziesiąt, więc na razie Google daje radę. I zobacz, tutaj jeszcze jest taka sekcja stan śledzenia. Śledzenie niezainstalowane. Po prostu Google nie wykryło kodu śledzenia na Twojej stronie. Nie wykryło, ponieważ jeszcze tego nie zainstalowaliśmy. Ale za chwilę pokażę, jak to zrobić. Natomiast bardzo Cię proszę, w tym miejscu, jak będziesz zakładać swoje konto, zapisz sobie ten identyfikator gdzieś na kartce papieru, bądź na przykład skopiuj sobie go do pamięci, czy gdzieś skopiuj sobie go w notatniku, ponieważ za kilka minut będzie potrzebny. Jeżeli wykonaliśmy już ten krok, to po prostu zapisujemy ustawienia i przechodzimy teraz do nowej karty w naszej przeglądarce. Logujemy się do naszego panelu administracyjnego WordPress jako główny administrator. Oczywiście zakładam, że masz zainstalowany WordPress w opcji Multisite i teraz po zalogowaniu klikasz na napis tam w prawym górnym rogu jak się masz i tam będzie prawdopodobnie Twoje imię i nazwisko, ewentualnie login. Rozwijamy to pole, tam jest taki mały trójkącik oznaczony pierwszą strzałką i klikasz na administracja siecią. I co teraz się pojawi i po co to jest potrzebne? Zobacz, przechodzisz teraz do sekcji wtyczki. Jak już będziesz, to jest w lewym menu. Jak będziesz już w sekcji wtyczki, klikasz dodaj nową. Po co to będzie potrzebne? Po to, żeby się nie bawić i w HTML-u nie dodawać tego kodu śledzenia. I teraz, tutaj gdzie jest wyszukiwanie, wpisujesz to, co jest tutaj na czerwono. Analytics, spacja, multisite. I oczywiście zatwierdzasz przyciskiem szukaj wtyczek. I co teraz pojawi Ci się? Pojawi Ci się lista. Pojawi Ci się lista różnych wtyczek, inaczej pluginów, które możesz sobie zainstalować. Wybierasz ten plugin Google Analytics Multisite Async i klikasz zainstaluj. Tutaj jeszcze Ci się pojawi takie okienko dialogowe, czy na pewno chcesz zainstalować tą wtyczkę. Oczywiście, no, naturalnie, że potwierdzasz. I w tym momencie wtyczka będzie już skopiowana na Twój serwer. Zrobi to automat. Ty klikasz tylko link włącz w całej sieci. I po cóż to będzie potrzebne? Zobacz. W tym momencie klikasz w sekcji ustawienia na Google Analytics i masz taki nagłówek tej wtyczki Google Analytics Statistics. I wpisujesz w pierwszym polu ten identyfikator, który prosiłem, abyś zapisał albo skopiował do pamięci. Tu po prostu go wklejasz. Natomiast tu, gdzie jest Network Domain, wpisujesz Twoją domenę, ale bez żadnych subdomen. Po prostu może być Twoja domena.pl, Twoja domena.com, ale nie może być na przykład poczta.twojadomena.pl. Po prostu to, co jest ostatnim członem Twojej głównej domeny, plus oczywiście rozszerzenie. Czyli podsumowując jeszcze, wpisujesz Twoja domena, kropka, mówię pl czy com. Jeżeli tego nie wpiszesz, to nie będziesz mieć po prostu dobrze zrobionych pomiarów, dobrych statystyk w subdomenach. Więc tutaj tą główną domenę swoją wpisujesz. Nie zaznaczasz tego Site Specific Accounts, klikasz Save Changes i przechodzimy dalej.
Tutaj pokazuję Ci zrzut, jak to wygląda w kodzie HTML po uruchomieniu tej wtyczki. Zobacz, ten sam numer jest w tym kodzie i moja domena i bezsensem by było bawić się w HTML-u, jeżeli to może załatwić nam jedna prosta wtyczka. Zobacz, tylko klikałeś i wklejałeś. Nic więcej nie trzeba było zrobić. Teraz oczywiście powracamy do naszego panelu Google Analytics. Na razie mamy jeszcze to śledzenie niezainstalowane, natomiast jeszcze musimy zrobić pewne ustawienia i dopiero możemy to zapisać, zatwierdzić. Jest pytanie, co śledzisz? My mamy zainstalowanego WordPressa w opcji Multisite, więc w tym momencie klikamy na jedna domena z wieloma subdomenami. No i oczywiście jeszcze kampanię AdWords możesz zaznaczyć, że śledzisz, bo w przyszłości, jeżeli będziesz mieć wykupione AdWordsy, no to po prostu to Ci się przyda, dlatego polecam Ci od razu to zaznaczyć. Teraz przechodzimy niżej i zapisujemy, zatwierdzamy te opcje i za chwilę będzie napis stan śledzenia. Wtedy było, że nie ma odbierania danych, teraz jest odbieranie danych, więc wszystko jest zainstalowane poprawnie i za tydzień zobaczymy, jakie masz dane, zobaczymy statystyki. Na dzisiaj było to 0, natomiast myślę, że za tydzień no już będą jakieś statystyki, będziemy mogli cokolwiek omówić. Dziękuję za tą prezentację. Jeszcze raz powiem, że dla tych osób, które nowo się zarejestrują, jest przygotowana wtyczka do pozycjonowania jako bonus. Jest to wtyczka premium, płatna.